Sponsorem programu jest producent herbatki na różne problemy trawienne. Verdin Fix.
Menopauza. To czas, w którym twoja skóra potrzebuje eksperta. Neovadiol GF. Technologia rekonstrukcji tkanek. Warstwa po warstwie. Aby zachować wyraźny kontur szyi. Podniesiony owal. Wymodelowane policzki. Testowany pod kontrolą dermatologiczną. Neovadiol GF. Krem przywracający gęstość skóry i proporcje twarzy. Vichy. Zdrowie jest piękne.
W naszej rodzinie nauka może być zabawą, a do zdobywania wiedzy nikt nas nie musi namawiać. Wystarczy, że mamy cyfrowy Polsat, który inspiruje najlepszymi programami, też w jakości HD.
Sprawdź bogatą ofertę cyfrowego Polsatu. Przez 3 miesiące oglądaj pełną ofertę bez opłat i zdecyduj, ile chcesz płacić i co chcesz oglądać dalej. Cyfrowy Polsat. Telewizja, internet, telefon. Drugi dekoder z promocjami do wyboru.
Odżywki, których używasz, mogą obciążać Twoje włosy. Wypróbuj nowy Pantene Aqua Light. Jego nowa, ultralekka formuła odżywia Twoje włosy tak, by stały się lekkie i mocne. Koniec z dylematem włosy mocne czy lekkie. Masz przecież w życiu ważniejsze wybory. Nowe szampony i odżywki Pantene Aqua Light. 100% mocniejsze włosy, zero obciążenia. Przekonaj się, jak lekkie i mocne mogą być Twoje włosy z nową odżywką Pantene w sprayu.
Poprosiliśmy grupę kobiet o udział w badaniu. W momencie silnego bólu miały wziąć Ibum, lek w kapsułce z płynem i zmierzyć czas, po jakim ustąpi ból. Zielona kapsułka Ibum rozpuszcza się szybciej niż zwykła tabletka. Błyskawicznie uwalnia lek i szybko likwiduje ból. Kobiety potwierdzają szybkość działania kapsułki Ibum. Ibum. Szybszy niż ból.
Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
Zapraszamy na sobotni poranek z Dzień Dobry TVN, a w programie wielkie logistyczne wyzwanie Piotra Rubika, czyli jak zorganizować trasę koncertową, w którą zabiera się całą rodzinę. W programie także kontrowersyjny Maddox powraca z własnym singlem. A bracia Golcowie wspomagają rodzinne strony. Oprócz tego zapomniana bohaterka Bożena Łopacka o życiu po aferze z Biedronką.
Dzień dobry TVN. Jutro o 8:30.
Hop. Głowa do góry, ręce proste, nóżki złącz. Trzymaj się, nogi proste, trzymaj.
Dzięki turnusom rehabilitacyjnym dzieci z mózgowym porażeniem dziecięcym mają szansę wrócić do zdrowia. Dlatego warto pomagać. Pomagam. 7126. Ty też możesz pomóc.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Jest. Super.
Po prostu pierwszy w klasie. Vobis przedstawia notebook Toshiba Satellite L650 z gwarancją producenta zero problemu i urządzeniem wielofunkcyjnym za połowę ceny. Vobis. Więcej niż komputery.
To dobry dzień, by umrzeć, mój synu. Nic nie może się równać z niepowtarzalnym smakiem batona Mars. Synu, byłoby dobrze, gdybyś umówił mnie z dziką stokrotką. Mars. I jest dobrze.
A czy ty, Anno, świadoma praw i obowiązków wynikających z założenia rodziny, uroczyście oświadczasz, że wstępujesz w związek małżeński z Markiem i przyrzekasz?
O właśnie. Tego wolałabym uniknąć.
A więc można żyć swobodnie, bez przyrzeczeń. Tak jak z nowym internetem na kartę w Play, bez abonamentu i bez rachunków. Play. Najszybciej rozwijająca się sieć w Polsce.
Witaj, Maś! Przyszliśmy po nowe imaginarium.
Telewizor. A jaka przekątna?
Przekątna!
W takim razie polecam urzekający jakością obrazu telewizor LG z dużą przekątną w doskonałej cenie. Mix Electronics. Sprzedajemy zadowolenie.
Breeze Sense and Spray posiada czujnik ruchu. Dzięki niemu uwalnia świeży zapach Breeze tylko wtedy, gdy wyczuje ruch. Co więcej, jest bardzo wydajny i nie będzie się marnował. Nie włączy się przez następne 30 minut. Chyba że naciśniesz przycisk. Sense and Spray z czujnikiem ruchu. Tak, to Breeze. Wypróbuj Breeze Sense and Spray i poczuj relaksującą atmosferę, którą stworzy nowy zapach Japoński Ogród. Breeze Japoński Ogród, dostępny w różnych formatach. Na wspólne chwile z Majką zaprasza producent Fortuny Karotki, sponsor serialu.
Serial Majka sponsoruje producent energooszczędnych patelni. Zelmer. Niezawodnie.
Na serial zaprasza producent nowych fiksów Knorr Danie na dziś 2 w 1.